20 grudnia 2012 roku w Warszawskim Centrum Olimpijskim odbyło się spotkanie opłatkowe z udziałem kierownictwa PKOl, Rodziny Olimpijskiej oraz minister sportu i turystyki Joanny Muchy. Zebranych powitał prezes PKOl Andrzej Krasiński i podsumował mijający rok. Krasiński w swoim wystąpieniu podkreślił również znaczenie trwających przygotowań do Igrzysk Zimowych w Soczi oraz letnich w Rio de Janeiro. Życzenia świąteczno-noworoczne złożyli również Joanna Mucha oraz ksiądz biskup Marian Florczyk. Przy dźwiękach kolęd wykonywanych przez chór Zespołu Szkół Publicznych nr 1 w Terespolu licznie zebrani goście łamali się opłatkiem, życząc sobie sportowych sukcesów w nadchodzącym 2013 roku.
Przy pomocy tej młodej, ale jakże prężnej telewizji PKOl TV chciałbym wszystkim widzom, wszystkim kibicom złożyć życzenia wielu emocji i wzruszeń sportowych w 2013 roku, medali na Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce w Moskwie, sukcesów piłkarzy w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Jednym słowem, jak najwięcej radosnych chwil, obyśmy się wszyscy cieszyli z medali polskich sportowców.